Kiedy pierwszy raz usłyszałam ten dźwięk, myślałam, że to tylko rury. Stary dom potrafi wydawać z siebie różne odgłosy, skrzypienie, kapanie wody, echo kroków, które w rzeczywistości nie należą do nikogo, ale to nie były zwykłe odgłosy, to były głosy. Przeprowadziłam się tu jakieś pół roku temu. Mały domek na uboczu, niedaleko lasu. Idealne miejsce, żeby odpocząć od miasta i pracy, od hałasu, ludzi i wszystkiego, co mnie wtedy przytłaczało. Dom miał swój urok. Stare drewniane schody, kominek, ogród z jabłonią. Tylko piwnica była dziwna, niska, wilgotna, z zapachem, który przypominał stare drewno zmieszane z metalem. Przez pierwsze miesiące nie zaglądałam tam prawie wcale. Nie było powodu, nie trzymałam tam niczego poza kilkoma słoikami i kartonami po przeprowadzce, aż do tamtej nocy. Była trzecia nad ranem, kiedy się obudziłam. Najpierw myślałam, że to wiatr, potem, że ktoś stoi na zewnątrz i mówi przez ścianę, ale głosy dochodziły od spodu, z piwnicy. Nie byłam w stanie rozpoznać słów, brzmiały jak szept, czasem jak cichy płacz. Zamarłam. Przez kilka minut po prostu leżałam w łóżku, nasłuchując. W końcu wstałam i zeszłam na dół. Kiedy otworzyłam drzwi do piwnicy, głosy ucichły. Włączyłam światło, ale żarówka tylko zamigotała i zgasła. Ciemność była gęsta, jakby coś tam stało i czekało. Nie zeszłam wtedy niżej. Zamknęłam drzwi i wróciłam na górę, przekonując samą siebie, że to był sen. Następnej nocy stało się to samo i kolejnej. Zawsze o tej samej godzinie, zawsze ten sam rytm szeptów, coraz wyraźniejszy, coraz bliższy. Piątego dnia w końcu się przełamałam, zeszłam na dół z latarką, powietrze było lodowate. Kiedy świeciłam po ścianach, zobaczyłam, że jedna z cegieł była inna, jakby nowa, wmurowana później. Dotknęłam jej i wtedy z głębi piwnicy dobiegł głos, cichy, kobiecy, powiedział tylko: nie otwieraj. Upuściłam latarkę. Światło zatańczyło po ścianach, a cień czegoś dużego przesunął się tuż obok mnie. Wybiegłam na górę i zamknęłam drzwi na klucz. Następnego dnia wezwałam fachowca od instalacji, żeby obejrzał piwnicę. Powiedział, że wszystko w porządku, żadnych przewodów, żadnych rur, które mogłyby przenosić dźwięk. Kiedy zapytałam o tę nową cegłę w ścianie, spojrzał na mnie dziwnie. Powiedział, że ta część muru nie wygląda na nową, że jest tu od początku, może nawet od kilkudziesięciu lat. Tego wieczoru znowu nie mogłam spać. Wzięłam telefon, postawiłam go przy drzwiach do piwnicy i włączyłam nagrywanie. Rano odsłuchałam plik. Było słychać trzaski, lekkie echo i głos. Znowu kobiecy, tym razem wyraźniejszy. Mówił: otwórz mnie.
Nie wiem, co mną kierowało. Może ciekawość, może coś innego. Zeszłam tam po raz ostatni. Latarka, nóż kuchenny, telefon w ręku. Cegła, która wcześniej wydawała się nowa, była teraz odkruszona, jakby ktoś dłubał przy niej od środka. Kiedy dotknęłam jej dłonią, odpadła. Za nią była pusta przestrzeń. I coś w niej się poruszyło. Usłyszałam oddech, potem kroki, powolne, ciężkie, idące w moją stronę. Światło zaczęło migać. Telefon wypadł mi z ręki, a z głośnika popłynął ten sam szept, tylko teraz głośniejszy, agresywny. Po co mnie obudziłaś? Nie pamiętam, jak stamtąd wybiegłam. Kiedy odzyskałam przytomność, leżałam na ganku. Drzwi do piwnicy były otwarte, a z środka dochodził tylko zimny przeciąg. Od tamtej pory nie schodzę tam już wcale. Zakleiłam drzwi deskami, kłódkami, wszystkim, co znalazłam, ale czasami w nocy słyszę, jak coś drapie od spodu, jakby chciało przypomnieć mi, że wciąż tam jest i że czeka, aż znowu otworzę.